Moi drodzy, w tym odcinku zabieramy Was do Ubud, czyli zielonego serca Bali. To dzielnica uwielbiana przez miłośników natury, joginów i nas, czyli poszukiwaczy przygód. Zostańcie z nami, a pokażemy Wam wszystkie najlepsze atrakcje tej dzielnicy. Na naszej trasie jedyne w swoim rodzaju tarasy ryżowe Tegalalang, wodospady dosłownie każdego rodzaju. Najpotężniejszy Nung Nung, magiczny Leke Leke, ukryty w jaskini Tukad Cepung, naturalny basen Taman Sari oraz nieznany turystom Goa Giri. Tylko ciii, to będzie nasz sekret. Do tego czarna plaża, uwielbiany przez turystów Monkey Forest, masa śmiesznych momentów i wiele więcej. To jak? Gotowi? W skrócie plan na dziś to dwa treki na wspaniałe wodospady oraz przepiękne tarasy ryżowe Tegalalang. Ruszamy! Niecałą godzinkę od Ubud znajduje się jeden z potężniejszych wodospadów na Bali, o nazwie Nung Nung. Już sama trasa pośród pól ryżowych i palm kokosowych jest niezwykle malownicza. Pamiętajcie, że im wyżej w górach jesteśmy, tym robi się chłodniej, więc zabierzcie ze sobą bluzę.
Stoję sobie przy silniczku, bo tu cieplej.
Na Instagramie miejsce prezentuje się zjawiskowo. Sprawdźmy, jak jest na żywo.
Zapłaciliśmy właśnie za wstęp.
Opłata za wstęp na wodospad Nung Nung wynosi dwadzieścia tysięcy rupii za osobę i dwa tysiące rupii za motocykl.
Ponoć pięćset dziewięć schodów.
Dobrze słyszeliście. Żeby dotrzeć do wodospadu, trzeba się trochę namęczyć, bowiem prowadzi do niego aż pięćset dziewięć dość stromych schodów w dół.
Robi się bardzo stromo.
Po przekroczeniu tego mostu czuć, że prawie dotarliśmy na miejsce. Tutaj też napotykamy na pierwszy wodospad spływający po skałach, a zaledwie kilka metrów dalej naszym oczom ukazuje się wspaniały Nung Nung Waterfall. Wodospad ten ma wysokość pięćdziesiąt metrów i jest jednym z wyższych wodospadów na Bali.
Tam jest wąż i ja tam nie idę.
Jeżeli jeszcze nie wiecie, to strasznie boję się węży. A to nie koniec na dzisiaj. Miejcie na uwadze, że cała okolica wodospadu jest pełna bryzy. Jeżeli wasz sprzęt nie jest odporny na zachlapania, to lepiej go schować. A najlepiej zabrać ze sobą GoPro i się po prostu tym nie martwić.
pięćset dziewięć schodów do góry, czas start. Schody rzeczywiście są strome. Płonę. Tętno skoczyło mocno. Naprawdę. Wzięliśmy dzisiaj takie mocniejsze cacko Vario sto pięćdziesiąt. Nawet kask w moim rozmiarze po raz pierwszy, który mi nie latał na wszystkie strony, także elegancko.
Zaledwie szesnaście kilometrów od Nung Nung znajduje się magiczny wodospad Leke Leke, którego z pewnością nie może zabraknąć na waszej liście. A czemu? Wskakujcie ze mną na skuter i przekonajcie się sami.
Dobra, właśnie za nami najgorsza droga, jaką mieliśmy na Bali. Dziury z kałużami, nie wiadomo jak głębokimi. Ja mam chyba wstrząsienie mózgu od wytrzęsienia i mam taką pompę w ręce od przyspieszania i hamowania.
Zostawiamy skuter i udajemy się prosto do kasy biletowej.
pięćdziesiąt tysięcy za osobę, czyli zapłaciliśmy stówkę. Wejście bardzo ładne, ruszamy. Te ogrody są naprawdę przepiękne. Jak ja nie jestem jakimś miłośnikiem kwiatów, to tutaj naprawdę ślicznie to wygląda. Ta na Leke Leke jest jak w tajemniczym ogrodzie po prostu.
Co racja, to racja. Pomijając kwestię błota, dotarcie do wodospadu jest łatwą wędrówką przez dżunglę, która zajmuje około piętnaście dwadzieścia minut. Jak widać na nagraniach, zieleń wzdłuż szlaku jest wręcz niesamowita.
Mówiłam, że mi się buty wyczyściły na poprzednim wodospadzie, ale tutaj to jest po prostu ślizgawica.
Uff, udało się. Chwila relaksu. Aż tu nagle...
Wąż.
Moi drodzy, i oto Leke Leke Waterfall, piętnastometrowy wodospad, niczym żywcem wyjęty z księgi dżungli. Już na starcie wita nas swoją magiczną scenerią, której kształt mi osobiście przypomina kroplę wody. Jeżeli macie inne ciekawe skojarzenia, to koniecznie dajcie znać. Miejsce jest serio magiczne.
My teraz się zbieramy, jedziemy na lunchtime do Ubud, a potem uderzamy na Tegalalang Terrace.
Jak daleko do Ubud?
Oho! pięćdziesiąt trzy minuty, oby droga była lepsza, bo to co się działo przed chwilą to była masakra. Jeden. Już wiemy, co są korki w Ubud. Staliśmy trochę czasu, ale jesteśmy teraz w restauracji, ceny są ekstra, więc zaraz coś wybierzemy. Dobre, jak kokos z liczi. To wszystko kosztowało nic.
Uprawa ryżu stanowi nieodłączną część kultury balijskiej i jest poniekąd wizytówką wyspy. Dla Balijczyków ryż jest podstawowym produktem żywnościowym, a sama Indonezja jest trzecim największym producentem ryżu na świecie. Tarasy Tegalalang znajdują się zaledwie dwadzieścia minut jazdy skuterem od centrum Ubud i są miejscem, które zdecydowanie powinniście odwiedzić podczas pobytu na wyspie. Zobaczcie sami.
Ścigacz zaparkowany. Bileciki tanie, dziesięć tysięcy za osobę, czyli dwadzieścia razem.
Tarasy ryżowe Tegalalang to jedna z głównych atrakcji Ubud. Miejsce to, ze względu na swoje znaczenie kulturowe, zostało w dwa tysiące dwunastym roku wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Tarasy są imponująco wycięte w ścianach doliny i składają się z maksymalnie dziesięciu poziomów pól ryżowych i kaskadowych wodospadów.
Jestem w ogóle w szoku, bo jest po szesnastej, a jesteśmy tutaj właściwie sami, nie ma ludzi.
Najlepszy czas na odwiedzenie Tegalalang to wczesny ranek lub późne popołudnie. Dzięki temu unikniecie tłumów, upału oraz traficie na świetne światło do robienia zdjęć.
Teraz muzyka stop. Posłuchajcie dźwięków natury na Tegalalang. Na wierzchołkach drzew rozwieszonych jest także wiele instagramowych huśtawek, a cena za skorzystanie z nich wynosi około sto pięćdziesiąt tysięcy rupii.
Zrobiliśmy trek naokoło, jak na tą cenę. Jest spoko, bo wygląda przepięknie, a tylko dziesięć tysięcy za osobę, także. Zaszliśmy jeszcze po owocki, kupiliśmy dwa mini bananki, cztery snake fruity i pani nam jeszcze dała gratis coś nowego, nie wiem jak to się nazywa. I zapłaciliśmy tylko dziesięć ka, czyli jakieś siedemdziesiąt centów. Próbujemy tą nowość.
Jeżeli wiecie, co właśnie jemy, to dajcie znać w komentarzu.
Mmm, jak słodki agrest.
Mhm.
Taki sam.
No.
To teraz słówko o naszej miejscówce. Tym razem zatrzymujemy się w samym sercu Ubud i nocujemy w Manuaba Inn. Zarezerwowane standardowo przez Booking, cena jedyne sto dwadzieścia osiem złotych za trzy dni, a w tej cenie fajny domek, wszędzie dookoła tropikalny ogród, super basen i idealna baza wypadowa do naszych okolicznych wojaży.
Po trzech tygodniach podróży mamy przełom. Miałam pierwszy w stu procentach ciepły, przyjemny prysznic.
The next day.
Wczesny poranek, przesunęliśmy sobie śniadanie na siódmą i ruszamy na Kanto. Kurde, zapomniałam.
W skrócie plan działania na dziś to aż trzy super wodospady, czarna plaża oraz...
Idziemy w końcu na masaż, bo ciało potrzebuje restu po tych ponad trzech tygodniach chodzenia codziennie. I idziemy.
Położony trzydzieści kilometrów od Ubud wodospad Tukad Cepung to wyjątkowe miejsce w jaskiniach dżungli Tembuku, które nie przypomina żadnego innego na Bali. Wędrówka do niego zajmuje jedynie dziesięć piętnaście minut, więc grzech nie skorzystać. Sprawdźmy, czy serio warto.
Idziemy to. Nie wiemy, co coś tak drze i czy słychać na kamerze, ale jest tu głośno. Robi się coraz głośniej. <laughs> Jurassic Park po prostu.
Jeżeli wiecie, co to jest, to dajcie znać w komentarzu.
A nie, no teraz to jest przeginka, nie?
Wstępniak tylko piętnaście tysięcy rupii za osobę. Idziemy.
Łukasz się śmieje z mojego outfitu dzisiejszego.
W takich, proszę, pięknych, stylowych klapeczkach.
No i dotarliśmy. Oto piętnastometrowy wodospad Tukad Cepung. Woda u jego podstawy jest zbyt płytka na kąpiel, niemniej jednak warto wejść do wnętrza jaskini, stanąć pod mgłą i podziwiać przebijające się promienie światła.
One hour later.
Alicja Kniwel będzie wykonywała tą trasę.
Moi drodzy, przemieściliśmy się teraz jedynie dwa i pół kilometra na południe, żeby odwiedzić mniej znany wodospad o nazwie G G C. Ma nas do niego doprowadzić szlak przez pola ryżowe, krótka wędrówka przez dżunglę i tajemnicze przejście przez jaskinię nietoperza. No to co? Lecimy!
Łukasz ma Dancing with the Stars tutaj po prostu.
Nie, te, te klapki są za, za mocne.
Shubidubi can dance. Teraz czas na mnie. Ciekawe, czy pójdzie mi lepiej. Poszło mi znacznie lepiej. Ja coś mam przeczucie, że to się źle skończy. Łukasz ogólnie opiera całą swoją masę na źdźbłach trawy. Nie wiem, czy to jest rozsądne rozwiązanie.
Mniejsza waga pomaga.
Łukasz przechodzi w fazę yy, Wojciech Cejrowski. Słoneczko wyszło, trzeba było się rozpłaszczyć. Tutaj niestety dostałam rykoszetem od stopy Tarzana, więc Tarzan teraz czyści kolanko.
Jaka słona!
Jesteśmy sami, nikogo nie ma. Łukasz jest po prostu w swoim żywiole. Może iść na boso, chlupie mu między palcami błoto. He's so happy. Oho, słychać wodę. Łukasz miał właśnie zjazd na pięcie. To jest jego pięta tutaj, o. Dotarliśmy właśnie do jaskini. Tam się wchodzi i po ciemku przez jakieś pięćdziesiąt metrów trzeba iść, żeby dotrzeć do wodospadu. Wchodzimy.
Creepy.
Bye bye.
Wow! Spójrz!
Ale czad! Przepięknie tutaj jest. I nie ma nikogo. Jesteśmy sami, ja nie widzę żadnego człowieka, więc nice. Musimy zejść po drabinie.
Wspaniałe otoczenie, orzeźwiająca woda i sielska atmosfera. Wodospad Goa Giri to idealne miejsce na relaks i odpoczynek w cudownych okolicznościach przyrody.
I za darmo. Chodzę tam.
Tędy! Nie, ale...
Przechwyciłam kamerę i pokażę Wam z bliska to cudo.
Ten minutes later.
Właśnie mówiłam, że warunki są łatwe, wszystko wyschło. Po czym Łukasz na tej górce wywalił się dwa razy. Pokaż dupę. Zjechał. Tak żałuję, że tego nie nagrałam, bo po prostu było epicko.
Ale teraz nagrała to jak ją...
Nie, proszę, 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 nie, Łukasz! Jak mnie dotkniesz?
Alicja?
Nie zdążyłam! Kolejny raz!
Teraz szybki montaż chesta. I pokażemy Wam, jaką piękną drogą jedziemy. Wszędzie zielono, pola ryżowe, chill vibes na maksa.
Wow.
O, nice.
Nice.
Plaża Lepang nie jest popularna wśród turystów, ale nie należy lekceważyć jej piękna, gdyż jest jedyna w swoim rodzaju. Charakteryzuje ją drobny czarny piasek, który w połączeniu z promieniami słońca mieni się niczym diamenty. Nie zaleca się jednak kąpieli w tym miejscu z uwagi na duże i silne fale, które mogą zaskoczyć nawet rewelacyjnych pływaków.
Morze jest crazy. Weszłam tylko po kostki, bo myślałam, że mnie wciągnie. Mors.
Dodatkowo brak jakiejkolwiek roślinności i cienia sprawia, że plaża nagrzewa się niczym asfalt.
Coś czuję, że na tym piasku to wjeżdża turbo upalanie, bo
Ja osobiście czułam się jak narożnie.
zebrało nam rzeczy!
Ten minutes later.
Ty, może to mój Uber taki hot? Hmm? Pani Alicja?
Nie.
Teraz jedziemy na otwarty w dwa tysiące dziewiętnastym roku wodospad Taman Sari, który jest ponoć jednym z piękniejszych miejsc do pływania w pobliżu Ubud.
Wstępniak dwadzieścia tysięcy za osobę, czyli zapłaciliśmy czterdzieści i można się tam kąpać, więc idziemy się popluskać w waterfallu i pokażemy Wam, jak to wygląda. Trzy. Idziemy się kąpać.
Zobacz to mam.
One, two, three, four.
Największy fan dzisiaj.
One hour later.
Za pół godzinki mamy masażyk.
Mhm.
Banana fritter mamy. I mamy też satajka. Relaksik na najwyższym poziomie, pięć gwiazdeczek na TripAdvisorze na pewno wleci. sto dziesięć tysięcy za osobę, full body masaż. Mm.
The next day.
Basenik, jak widzicie, elegancki. I dzisiaj chyba sobie zrobimy taki chill day bez skutera, bo już jest koło jedenastej, więc chyba się nam nie opłaca. Także po prostu przejdziemy się tam do centrum Ubud, zobaczymy, jak to wygląda.
Pokrótce plan na dziś jest taki, że odwiedzamy świat małp, czyli Monkey Forest, oraz wybieramy się na spacer wąwozem nad miastem. Niedaleko nas znajduje się najpopularniejsza atrakcja Ubud, czyli Monkey Forest. Małpi las to wspaniała roślinność, omszałe rzeźby, stare budowle, a przede wszystkim nieposkromione małpy. Cały obszar zorganizowany jest na powierzchni dwanaście i pół hektara, gości aż dziesięć tysięcy odwiedzających miesięcznie i jest domem dla ponad sześciuset małp, głównie makaków. Płata za wstęp dla osoby dorosłej wynosi osiemdziesiąt tysięcy rupii, także płacimy i wchodzimy.
Forest zapowiada się bardzo ładnie, ale weszliśmy i już tutaj są.
Alicja się będzie stresować, bo już od razu mamy dużą małpę przed nami.
Już się czają na nas.
I believe I can fly.
Samo poruszanie się po małpim lesie jest dość proste. Wewnątrz parku znajdują się licznie rozstawione mapy, na których bardzo łatwo można rozeznać się co i gdzie.
Oho, Łukasza ekipa ma tutaj imprezę z tyłu.
Get ready for the next battle, battle, battle.
Próbować dotknąć tylko.
Ten minutes later.
Właśnie wdarłam się w bójkę, małpa się biła i przywaliła w moją nogę. Oczywiście musiała we mnie przywalić samym impetem z głowy w moją piszczel.
Przyszła odwiedzić zmarłych. Cmentarz małp. Kogo przyszłaś odwiedzić?
Driverkę. Bałam się przez całą <laughs> naszą podróż, że zaraz mnie ktoś przyatakuje. Eee, wpadłam w bójkę, dostałam z małpy w nogę, ale przeżyliśmy, nic nam nie zabrały, także...
Dodatkowo, jeżeli już jesteście w Ubud, to warto także się wybrać na wschód słońca na szczyt Mount Batur. To tylko godzina drogi od Ubud i ponad dwugodzinna wspinaczka w środku nocy, ale w zamian za to doświadczamy najbardziej spektakularnego wschodu słońca na wyspie. Cała relacja z naszej wyprawy na Batur w filmiku, do którego link wrzucam o tu oraz niżej w opisie. Po wspinaczce nie zapomnijcie także o raftingu na rzece Ayung, który często jest w wycieczkowym pakiecie. To był dopiero fun.
One hour later.
Campuhan, chyba tak to się wymawia, Ridge Walk to łatwy szlak turystyczny wzdłuż głębokiego wąwozu, przez który przepływa rzeka.
Campuhan.
Wchodząc na wzgórze zostajemy zaskoczeni tym, co widzimy. W mgnieniu oka z zatłoczonego miasta przenosimy się w zupełnie inny świat. Spokojny, zielony i gęsto pokryty tropikalną roślinnością.
Łukasz jak zwykle robi mi wstyd i jest tejrowskim.
Po drodze natknęliśmy się jeszcze na offeringi, zwane lokalnie kanangsari. Te małe koszyczki z kadzidełkami, kwiatami i drobnymi smakołykami są na Bali dosłownie wszędzie. W skrócie ofiary symbolizują modlitwę o utrzymanie równowagi i pokoju na ziemi, dlatego nie stawajmy na nie i szanujmy lokalną kulturę. Teraz jeszcze szybki tip transportowy ode mnie.
A na aplikacji GoCheck zamówiliśmy sobie dzień wcześniej transfer na siódmą trzydzieści rano, ale jak się okazuje, to nie znaczy gwarancję transferu, tylko to, że oni zaczynają automatycznie szukać o tej godzinie.
Dlatego gdy zatrzymujemy się w mniej popularnych lokalizacjach, to lepiej z góry zarezerwować sobie transfer przez Welcome Pickups bądź lokalnie, bo używając Graba lub Gojeka możemy się po prostu nie doczekać. Jeżeli podobał Ci się filmik, to będę wdzięczna za łapkę w górę, komentarz lub ewentualnego subika. Dzięki za wsparcie.